Rodzinne sklepiki z tradycjami, piekarnie pachnące prawdziwym chlebem bez polepszaczy, czy przetwórnie, z których soki i konfitury smakują jak u babci. Działają obok nas, choć nie zawsze o nich wiemy. Kupuj lokalnie to cykl, w którym pokażemy Wam prawdziwe opolskie perełki. To program dla tych, którzy nie dadzą się nabrać na byle jakość na stole. Chrząszczyce. Niewielka miejscowość położona dziewięć kilometrów od Opola. To tu, w tym małym wiejskim sklepiku, ma początek historia biznesu rodziny Tomechnów, którą dziś zna w okolicy niemal każdy. A wszystko zaczęło się od rodzinnego spotkania w Niemczech, w trakcie którego Franciszek Tomechna wypatrzył wyposażenie po likwidowanym sklepie. Cena była okazyjna, więc decyzję podjął błyskawicznie.
Przyjechał do Polski i mówi do mamy, otwieramy sklep. Tak praktycznie bez zapowiedzi, bez niczego. No okej. Prowadziliśmy gospodarstwo rolne, jedno, jedno z większych w okolicy i no, spróbowaliśmy. Zaryzykowaliśmy. Był to jeden z pierwszych sklepów samoobsługowych, więc szybko zdobył zaufanie klientów.
Pierwotnie sklep miał tylko osiemdziesiąt metrów kwadratowych powierzchni, ale szybko zdobył sympatię i to nie tylko mieszkańców Chrząszczyc. Na zakupy przyjeżdżali tu ludzie z całej gminy.
Wprowadziliśmy swoje wyroby, to znaczy z gospodarstwa naszego prowadziliśmy ubój swojej trzody chlewnej i wytwarzaliśmy jakieś tam kaszanki, bułczanki, salcesony. No i naprawdę, naprawdę zejście tych, tych produktów było ogromne. Czasami ustawiała się kolejka dwadzieścia trzydzieści osób przed otwarciem jeszcze sklepu, więc, więc musiało być naprawdę dobre.
Kilkanaście lat później w pobliskim Prószkowie powstała Galeria Centro, gdzie wybór jest jeszcze większy. Zasada właścicieli pozostała jednak ta sama: jak najlepiej rozpoznać oczekiwania klientów, a później im sprostać.
Posiadamy produkty lokalnych producentów, czy to jest pieczywo, czy to są wędliny, mięso. Staramy się ściągać do siebie właśnie to, co jest u nas na, na, na naszej ziemi, w okolicy wyprodukowane. I to są towary świeże, od pewnych dostawców sprawdzonych. Klient jest dzisiaj coraz bardziej świadomy i coraz bardziej wymagający, czyli patrzy na skład, etykietę towaru i tak dalej, więc no tak jak zmieniają się upodobania na rynku, jest moda na, na produkty bio i tak dalej, i od lokalnych właśnie dostawców, od lokalnych producentów Tak klient sięga po te produkty właśnie od tych małych, y, lokalnych dostawców, bo, bo wie, że to jest wyprodukowane bez chemii, bez jakichś ulepszaczy, dodawania, jakichś tam nastrzykiwania mięsa, no różne rzeczy się wyprawia. Po prostu my tych produktów nie, nie sprowadzamy do siebie.
Wielu klientów chce prowadzić zdrowy styl życia i zwraca uwagę na to, co ląduje w ich koszyku. Jednocześnie Opolanie mają coraz mniej czasu, a to wymusza zmiany również na handlarzach.
Coraz mniej wędlin się sprzedaje, coraz więcej warzyw, więc e, będzie wymieniana lada cała na, na nową, będzie więcej e, wyrobów gotowych, garmażeryjnych. Ludzie mają jednak coraz mniej czasu, sięgają coraz częściej po produkty gotowe. No i stoisko owocowo-warzywne urośnie trzykrotnie, no bo w tym kierunku właśnie klienci, ich preferencje sięgają, więc trzeba dostosowywać się do tego, co, co na rynku jest.